Co?
<laughs>
Upewnię się, że nagrywam. Daj mi sekundkę.
Spoko, spoko. Ja tutaj pokazuję właśnie widzom, jaką książkę dostałem ostatnio w prezencie.
No.
Ty byś mi takiej książki nie kupił, bo byś pomyślał, że to jest książka, która na pewno mi nie jest potrzebna.
No.
Popatrz.
Jak być? Fuh. <laughs> Ale to akurat, yy, akurat może jesteś ambitny, nie jesteś przesadnie ambitny, więc yy, bym nawet powiedział, że jak ktoś jest przesadnie ambitny, że za wszelką cenę, to źle.
<laughs> No nie, Włod, właśnie.
Ty masz ambicje tak powiedzmy okej, nie?
Ej, wiesz co, k***a, yy, dobra, okej.
Ale mu pan powiedział.
Dostałem tę książkę od y, mojej szwagierki, czyli od siostry Karoliny. Ty poznałeś Justynę przecież. Byliście, ej, przecież ty byłeś z nią y, moimi świadkami, naszymi świadkami na ślubie byliście.
Tak.
Justyna, stary, bierze udział w programie telewizyjnym. Justyna bierze udział w programie telewizyjnym na Polsacie e, o tytule Siły Specjalne.
Jakim?
Jest taki, wiesz, sur- survival program, gdzie się od- odpada.
Ale na Pols- już leci czy kręcą?
Tak, tak, tak. Jest chyba trzy, cztery odcinki chyba już wyszły. Oglądamy wszystkie, kibicujemy Justynie. I o, tutaj będzie Justyna. Jest numerem jeden.
O, no, przecież. To jest siostra Karoliny. Ale co się w tym programie robi?
E, I tak.
Że co na przykład?
E, w tym programie, bo ci panowie, co, co ich widziałeś wcześniej na tym zdjęciu okładkowym, to są prawdziwi wojskowi, którzy mają tam chyba osiemnastu uczestników na początku. No i tam się oczywiście odpada po kolei e, i robią bardzo p***ne e, zadania, czyli na przykład muszą skoczyć z helikoptera tyłem do wody, nie? Muszą wyjść z topiącego się samochodu.
Taki Fort Boyard trochę.
Nie, stary, dużo bardziej. To znaczy nie, no Fort Boyard to w Forcie, w Forcie Boyard był Maciek Dąbrowski, w sensie tam po prostu możesz pojechać jako zwykły ziomek, nie?
Proszę bardziej. Patrz, ja tak... Ja tak wyglądam bez koszulki. Ciekawe, nie?
Znaczy nie, wydaje mi się, że ty masz lepszą łapę.
Na pewno.
Więc Justyna tam jest i tak, kibicuję, kibicuję Justynie, kibicujemy Justynie bardzo mocno.
A, to fajnie.
Zachęcam do oglądania i do kibicowania.
A kiedy... Czekaj, bo ja, bo ja nie chcę chyba kupować Polsat Box Go, ale chciałbym wiedzieć, kiedy to leci, o której godzinie.
Chyba w poniedziałki.
Wtorek o dwudziestej dziesięć, czyli wtorek...
Wtorki, okej, wtorki. Dobra.
Dobra, to będę pamiętał. No dobrze, ale tak, ty, Karol, jesteś ambitną osobą, to bez dwóch zdań.
Tak jest.
Nie jesteś natomiast tak ambitny, jak e, księżna Angelika Jarosławska Sapieha.
Jak? Nie jestem.
Przepiękna młoda kobieta,
Mało być może kto jest tak ambitny w dążeniu do celu.
No, w, też w budowaniu klastrów, prawda?
pasjonatka, patriotka.
Wyraz temu dał kanał YouTube'owy o nazwie Serial Streszczenie.
Od pogodynki do księżnej. Tak wygląda kapiące luksusem życie Angeliki Sapiehy.
Tak? Piękna jest.
To dla tych, którzy się zastanawiają, nie, nie brzmi jak e, prawdziwie nagrany głos lektorski.
She's beautiful. To nie jest A I. Nie, to jest prawdziwy głos lektorski.
Mam podejrzenia, że to może być Iwona.
Znam, stary, znam Filipa Kosiora, wiem, jak brzmi najlepszy lektor w Polsce.
Basia, Ela, Maria i Helena. Twoja dupka wraca do nas jak bumerang.
To jest na pewno lektor, człowiek.
Jest, jest jeden komentarz pod tym, ten, piękna kobieta.
Jesteś piękna. Beautiful.
O, takie zdjęcie to my lubimy. To, to trochę takie jak było w, w tym T V Trwam.
O!
Nie wiem, czy pamiętasz, jak wysłaliśmy, to też przysłaliśmy rozciągnięte.
<laughs> O, oczywiście, że tak.
Drogi Karolu, dziękuję Ci z całego serca za to, że jesteś w moim życiu.
Żałuję tylko, że nie byliśmy bo...
Jestem chory, tak. Jeśli ktoś nie oglądał wczorajszych odcinków innych...
Włodek jest chory i walczy o życie.
Ja to zawsze mówiłem, że jak facet ma trzydzieści sześć i sześć, to już jest stan podgorączkowy. Jak ma trzydzieści siedem, to ma głęboką gorączkę. Jak ma trzydzieści osiem,
trzydzieści sześć i sześć to jest poprawna temperatura przecież.
dla faceta to już, to już jest stan podgorączkowy.
<laughs> Okay.
Wracamy do...
Do Angeliki, tak, poproszę.
No, tak, proszę bardzo. A czy nam tak um, plebejskim ludziom wypada w ogóle oglądać taki film?
Tak. Wiesz co, no ja uważam, że e, plebs, taki jak my, zwykli ziemianie, powinni przynajmniej patrzeć na blask światła odbitego od księżnej, tak?
Ci biedaki. Je...
<laughs> Tak.
Czy jej na pokaz luksusowe życie, które prezentuje w mediach społecznościowych, pokrywa się z tym, co w rzeczywistości?
No właśnie, pytanie.
Oczywiście, że się, oczywiście, że się pokrywa, to zapytanie głupie.
Czy jednak mamy do czynienia z naginaniem faktów?
No oni tutaj się zastanawiają, bo to nie jest tak, że oni ją chwalą w tym filmie, tylko ja nie wiem, ale to A I, bo słuchajcie, to A I.
Jak można tak w ogóle podważać? Chamstwo. Chamstwo.
Życie Angeliki Jarosławskiej Sapiehy.
Jest najlepsze.
Angelika Jarosławska Sapieha to postać, która od lat budzi duże zainteresowanie mediów.
Nie powiedziałbym, że budzi duże...
My, my się już lata...
E...
No ale my jesteśmy mediami, a my się już lata temu interesowaliśmy. Już nie mam siły. PiS zaczął, ale hrabina już kurwa kończyła dzieła. Poddaję się, Polska mnie pokonała. Koniec kurwa. O, tak, dwa tygodnie temu Show News. Świat Gwiazd dwa tygodnie temu. Proszę bardzo.
Ty, to w ogóle jest, tak wygląda kapiący luksusem.
To jest ten artykuł w, w tym filmiku przeczytany.
Tylko po co to opublikowali oni teraz, nie? Bo Angelika chyba nic teraz nie robi.
W sensie Show News?
Czy robi coś jeszcze cały czas?
Ona robi kl- klastry. Stary, ale takie portale muszą produkować newsy niezależnie od tego, czy się o kimś mówi, czy nie. Wiesz, jakby musisz produkować content.
Swoją karierę zaczynała jako uśmiechnięta pogodynka w lokalnej telewizji, by z czasem przeobrazić się w przedsiębiorczą bizneswoman, nazywającą siebie kobietą sukcesu i ekspertką od klastrów.
Prawda.
Ekspert od klastrów?
Jej błyskawiczny awans i liczne przedsięwzięcia biznesowe, a także burzliwe życie prywatne.
To nie jest na zamówienie? Przepraszam, że pytam, no bo żeby, żeby właśnie produkować takie wpisy, żeby tworzyć właśnie tą personę na takich serialach, bo ja no nie wiem, ten świat gwiazd, co to jest świat gwiazd w ogóle?
O! Może, może. W sumie.
Ktoś tam wchodzi?
E, no nie, na pewno wchodzą ludzie.
Czy można sobie zamówić taki wpis?
Na sto procent, to, to, to ci odpowiadam od razu. Na sto procent można sobie zamówić taki wpis.
A, bo to jest w ogóle H S H, księżna Angelika Ewa Jarosławska Tarkowska Sapieha, bo tego Tarkowska chyba nie było. A Tarkowski to jest chyba właśnie nazwa, nazwisko pana, który jest właścicielem telewizji A T V, tak?
Tak? Nie, nie, nie pamiętam.
Po ślubie
Nie, no ale Karol.
Carlton. Wiadomo, Ritz Carlton, stary. Tak się kaszle. Smarka się kuźwa dolarami.
No ale, no ale to dobra, to ja cofam to, co powiedziałem, przepraszam, bo tu ładna sukienka to raz, Carlton dwa.
No. Tylko że zwróćmy uwagę, że jednak przed Carltonem.
Chyba że właśnie, chyba że nie nocowała, tylko stanęła.
No ale to, to już by było nie, nieuprzejme z twojej strony, gdybyś tak sądził.
To było nieuczciwe, tak.
To by było nieuczciwe.
księcia Egona Sapiehy i przyjęcie jego nazwiska otworzyło jej drzwi do ekskluzywnego świata.
Tak było.
Hello, my name is Egon Sapieha.
Choć małżeństwo szybko się rozpadło, Angelika Jarosławska Sapieha zachowała arystokratyczne
Hej. Nazwisko zostało, jak mówią. Tak by ktoś powiedział, oczywiście nieuprzejmy, tak? Ktoś, ktoś złośliwy. Ja tak nie mówię, naturalnie.
Co mogłoby ewentualnie stawiać znaki zapytania pod kątem
Please continue.
O, o.
Samego przedsięwzięcia ślubu, czy nie miało jakiejś ukrytej agendy, aby na wszelki, jakby nawet doszło do rozwodu, nie zachować takich e, benefitów jak nazwisko, bądź też tytuł książę.
No wiesz... Ale tak by powiedzieli ludzie złośliwi, tak?
Yy, hejterzy, hejterzy.
Nieprzychylni. Nie my, hejterzy.
YouTuberzy. Piszcie tak dalej. Jest z czego się pośmiać. Z waszej niewiedzy błąd.
Ja nie wiedziałem, o tym mnie powiadomił Kacper, były montażysta Lekkostronniczego.
Pozdrawiamy Kacpra.
Clout M M A chyba nie wytrzymało ilości dram i brudów, wydarzenie odwołane. Zanim rozpakuję, bo ja tak.
Moim zdaniem to świat nie jest, nie jest wystarczająco gotowy na to, żeby w ogóle clout mieć.
Po pierwsze, ja nie wiedziałem, że jest coś takiego jak Clout M M A, to po pierwsze.
No, bo ty jesteś człowiekiem małej, małej kultury.
Po drugie, nie wiedziałem, że Zbigniew Stonoga ma się bić w, w tym, a tak, a jak już się dowiedziałem, że ma, to, to odwołali.
A przyznaj, że chciałbyś zobaczyć. A, widzisz.
Czyli podobna historia trochę jak z Filipem Chajzerem, czyli o, Filip Chajzer ma się bić? Nie, już nie, nieaktualne.
Szkoda szczepić ryja.
Ale to jest crazy, Karol, to jest crazy, że to się w ogóle wydarza.
To się miało, drodzy państwo, od, odbyć w ogóle blisko ciebie, bo w Tarnowie piątego października na arenie Jaskółka miała być gala Clout M M A sześć i yy, na karcie walk, no bo przeczytajmy, to już co prawda się nie odbędzie, no ale no jakby może ci młodsi widzowie nie do końca wiedzą, dawniej były takie kasety albo płyty, były The Best of ktoś tam, nie?
O. Okej. Mhm.
The Best of Whitney Houston, The Best of ktoś tam, więc to Clout M M A to moim zdaniem było The Best of Polska Patologia. Zbigniew Stonoga, Krzysztof Rutkowski, Fagata, Marcin Najman, no, no to Kacper jest wielkim fanem Marcina Najmana.
Ale to, ale to, no. Ale to jest powiązane, Karol, z Boxdelem? Nie odbędzie się.
Nie wiem.
Decyzja federacji może mieć związek z ostatnim wideo opublikowanym przez youtubera Michała Boxdela Barona, włodarza konkursu. Dlatego też nie wiedziałem, że on jest w ogóle włodarzem Fame M M A. Boxdel sugeruje w nim, że...
Tak, już nie jest, już nie jest, już nie jest.
Okej, że federacja była powiązana z zeszłoroczną aferą Pandora Gate.
Wywalili go.
Twierdzi, że wywołanie afery było na rękę federacji.
Stary, ale czy ty widzisz tą miniaturkę? Czy ty widzisz, co to jest? Ja tylko przeczytam e, top komentarz spod filmiku, e, spod filmiku Boxdela, którego nie oglądałem i nie zamierzam. Gość nazywał się Olbrzymem, zapowiadał zniszczenie frików, a dodał gówno, na którym typ z mieczem tłumaczy się głosem, jakby miał się zaraz poryczeć. Pół Polski czekało na taki śmietnik. Oraz inny top comment. Miał przyjść Olbrzym, a przyszedł karzeł. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja się wypisuję realnie. Wiem, że czasem byłem tą osobą, która trochę śledziła i gdzieś tam... Ale to naprawdę już przekroczyło wszelkie granice krytyki.
To jeszcze to ci, Karol, pokażę, bo, bo ja jestem na bieżąco bardzo teraz z tym, co jest modne.
Dawaj, coś sprzed dziesięciu lat?
W każdym odcinku jeden z dziesięciu panuje rywalizacja między zawodnikami, ale dzisiejsza rywalizacja może wyjść spod kontroli. Kłamstwa, mitomaństwo, manipulacje, groźby, przekupstwa.
No dawaj.
To wszystko znajdą Państwo w tym odcinku.
Bomby zostały zrzucone i przygotujcie się na detonację.
Jestem gotowy, panowie.
Za
Bardzo mi się podoba, że y, tam w rogu jest to taka, to emo...
Oto.
Tak, bo dzięki temu wiem, że to jest śmieszny filmik. Bo szczerze, bez tego, bez tego bym nie wiedział.
Ono ci mu... No dokładnie. Ja widziałem akurat wersję bez tego, ale no taką znalazłem teraz.
Co? Czyli taką, taką raw.
Original, O G, tak.
<laughs>
kupno jednego mieszkania.
sto, dwieście lub trzysta tysięcy.
Chyba cię pojebało.
W naszym programie można wskazać tylko jedną odpowiedź, a pan wskazał trzy.
Jezus, Włod, jaki suchar.
Stąd nie mogę zaliczyć żadnej
Nie mogę zaliczyć żadnej
O nie.
odpowiedzi.
odpowiedzi.
Znowu to samo.
Znowu to samo.
Znowu.
Znowu zjebałem.
Znowu mega zjebałem.
Michał, nic się nie stało.
Włod,
Pani, tam
Że też ja...
to jest antyśmieszne, Włod.
jest pani katoliczką, zgadza
To jest...
Ja podziwiam, że komuś się chciało to szukać w ogóle tych fragmentów, wybierać, A I, przerabiać głos sznuka, ja nie wiem, w ogóle kurde ludzie mają...
No. To jest antyśmieszne.
Chciałem ci, Karol, jeszcze pokazać mail, jaki otrzymaliśmy od Jagody.
Mhm. No dobrze, pokaż mi to.
Podczas nadganiania waszych odcinków z przedostatniej przerwy pierwszy raz usłyszałam o romperze, czyli jakby
A! Romper pęka!
jego wyjątkowo częste wspominanie przez parę odcinków ciągiem musiało poskutkować jakimś, nie wiem, przeklęciem, bo przez następne kilka tygodni spotykałam te puszki mocy na każdym kroku. Zacząłem to dokumentować, gdy za którymś razem pomyślałem, że to już jest niepokojące.
Nice.
Nigdy wcześniej nie widziałam rompera, a teraz widzę je wszędzie.
O.
To jest chyba normalne, Jagoda, tym się nie przejmuj, bo to tak jak e, nie, nie, nie widzisz aut konkretnego modelu na ulicy, potem sobie kupisz to auto, widzisz je wszędzie.
Tak. Aż sobie kupisz to auto. I widzisz je wszędzie.
Plac Bohaterów Getta, Czerwony Romper,
Czyli rzecz się dzieje w Krakowie. Zabłocie romper.
Zabłocie, Nadwiślańska, Kalwaryjska, Przystanek Mogilany, Świętego Wawrzyńca, Awitex, ulica Kalwaryjska, Myślenice Kraków, Rondo Matecznego, <laughs> Piłsudskiego Kombo.
<laughs> Ale to w ogóle różne... <laughs> Jezu, on gdzieś jedzie. Tu jest po melanżu. O Jezu, jak źle. Jezus. <laughs> I budki nawet są piękne, piękne. Piękne. Kombo! Co, co, co to jest Piłsudskiego kombo?
To dalej. Że dużo w jednym miejscu, chyba że no i to tyle. To tyle.
E, ja chciałem powiedzieć, że prawdopodobnie może być tak, że niestety, niestety przeciętny smakosz, e, enjoyer piwa Romper nie jest, nie jest najbardziej e, kulturalną osobą, no i niestety zostawia po sobie tę puszkę.
Enjoy it.
Tak mógłby powiedzieć ktoś złośliwy.
Znaczy nie wiem, czy, te, czy jest takie samo pokłosie innych e, browarów na mieście niewyrzuconych. Jeśli byłaby nadreprezentacja Rompera, no to faktycznie bym się zastanawiał, czy enjoyerzy Rompera nie dbają po prostu o nasze wspólne przestrzenie zewnętrzne.
Może tak być.
Z całym szacunkiem, ale Rompera się nie pije, żeby cię klepało, tylko żeby sobie sączyć, delikatnie degusta- degustować delicje.
Dla delicji. To prawda, to prawda. I tak sączysz sobie siódmego Rompera.
Rozumiem, jakby to było jakieś belgijskie, jakieś, wiesz, z psi, z jakiejś psi, psi budy piwo, z jakiegoś klasztoru, jakieś takie nie do picia.
A, jakieś szczyny takie. Nie, z jakiegoś klasztoru najgorzej. Fu. Ale zastopujmy, to może nie chcielibyśmy, żeby pojawiła się teraz wstawka z Janem Śpiewakiem. God damn it, za późno.
Jezus Maria!
Jezus Maria! Pozdrawiam serdecznie Janka, pozdrawiamy was wszystkich. Bardzo pięknie dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Spotkajmy się w jutrzejszym. Trzymajcie kciuki, żeby Włodek dożył do piątku, a do tego czasu pamiętajcie, żeby być Stronniczy.
Lekko.
W dzisiejszym odcinku będziemy czytać książkę Wendy Syfret Pogodni nihiliści. Jak przestać szukać we wszystkim sensu i wreszcie poczuć ulgę. Chcesz się dowiedzieć?
A nie masz jakiejś książki, jak przestać być biedakiem?